Hej, cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku Clean with Me. Zapraszam Was gorąco do oglądania. Na sam początek pamiętajcie zostawić kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i zaczynamy. Na sam początek zaczniemy od przedpokoju. Jak widzicie, byliśmy na zakupach w IKEA, kupiliśmy trochę rzeczy. Przede wszystkim pojawił się nowy mebel, mianowicie ta szafeczka na buty. Dlatego właśnie chcę poukładać wszystko, aby było w jednym miejscu, nie właśnie tak na wierzchu, bo bardzo mnie to drażniło. Przeglądam też te buty, w których jeszcze chodzę, jak również te, których nie używam, idą do wyrzucenia. No i teraz przyszedł czas na kuchnię, trzeba sprzątnąć ten cały bałagan i macie zaraz szybką przemianę. Kuchnia posprzątana, tak to wygląda. Teraz zabrałam się za układanie kapsułek w nowym stojaku na nie, który pokazywałam Wam w ostatnim vlogu. Wyczyściłam również szafeczkę z ekspresami i ustawiłam te kapsułki. Tutaj natomiast pokazuję Wam, jak złożyć reklamówkę, aby zajmowała ona dużo mniej miejsca. W ten sposób podpatrzyłam na Instagramie u architekt porządku. Też z tego miejsca chciałabym Was zaprosić do obserwowania mnie na TikToku, ponieważ tam wstawiam dużo częściej takie organizacyjne ciekawostki. Później przeszłam do składania prania. Troszkę tego było i no przyznam się szczerze, że chwilę mi to zajęło. Później również wstawiłam kolejne pranie, ale tego już Wam nie pokazywałam. Przyszedł czas też na sypialnię. Tutaj przebrałam pościel i zaścieliłam ładnie łóżko. Na koniec jeszcze starłam kurze i odkurzyłam.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do następnego. Pa!